W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku Kcynia obchodziła jubileusz siedemsetlecia swego istnienia jako miasta. Słyszeliśmy, że w tym czasie był pan radnym Miejskiej Rady Narodowej. Czy zechciałby pan podzielić się z nami, jak wyglądała praca w kcyńskim samorządzie i jak przygotowano się do jubileuszu?
Przygotowania do jubileuszu trwały już rok wcześniej, od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego. Jeżeli chodzi o wystrój miasta, ze względu na to, że dawniej na rynku był bruk, ten bruk został po prostu zniwelowany, a powstały klomby, takie zieleńce, ławeczki, już na styl więcej nowoczesny. A jeżeli chodzi o przygotowanie organizacyjne, to pamiętam, że Rada Narodowa wiele, wiele imprez przygotowała dla społeczności miasta Kcyni i okolicy właśnie na te dni, które przypadały w miesiącu czerwcu, a najwięcej pod koniec czerwca, gdzieś w granicach dwudziestego czwartego do dwudziestego dziewiątego czerwca.
Jak wyglądał jubileusz w czerwcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku?
Jubileusz był bardzo uroczysty, ze względu na to, że osobistości dawnych czasów zaszczyciły tutaj swoją obecnością. Niemniej występowała orkiestra Dęta Pomorskiego Okręgu Wojskowego oraz zespół Śląsk. Niemniej swój udział miały również chóry. Należy wspomnieć tutaj pana Czesława Dobersteina, dawniejszego przewodniczącego Rady Miejskiej w Kcyni, który swoją osobą i swoim wkładem pracy dużo przygotował spraw związanych z siedemsetleciem miasta Kcyni. Dzięki niemu powstało tutaj wiele obiektów, wiele zmian, które były na plus dla naszego społeczeństwa. Miałem przyjemność z panem Czesławem Dobersteinem pracować, ponieważ pracę rozpoczynałem w Miejskiej Radzie Narodowej. To był naprawdę wspaniały człowiek i ze względu na stanowisko nigdy nie dał po sobie odczuć, że on jest kimś wyższym.
Jak wyglądało życie na rynku dawniej, a jak wygląda dziś?
No już nie będziemy wspominali, że rynek był wybrukowany, ale ja pamiętam, jak byłem mały i na przykład był nakręcony film Krzyżacy, to był ekran zawieszony na naszym kościele. Całe miasto stało na rynku i wszyscy oglądali ten Tych krzyżaków, bo to wiadomo, nie było kina tak, no kino było, ale ludzie tak nie latali może do kina. Nie było, te, nie było telewizorów, dlatego ci krzyżacy, a przede wszystkim jak przyjeżdżał cyrk, to był rozbijany namiot przed naszym kościołem na kcyńskim rynku i mało kto wie, że tam lwy biegały, tygrysy i niedźwiedzie.
Bo trzeba było płacić tam. Tak, tak.
Ja sam jak byłem mały, to chodziłem do tego cyrku. Jak była okazja, rodzice zabierali.
Wiemy, że posiada pan pewne wspomnienia z okresu, kiedy Kcynia obchodziła jubileusz siedemsetlecia nadania jej praw miejskich. Kiedy to był pan uczestnikiem konkursu związanego ze, z napisaniem listu o mieście. Prosilibyśmy, aby opowiedział nam pan, jak się do tego konkursu przygotowywał i na czym on polegał.
Rzeczywiście za namową ojca w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku jako uczeń klasy siódmej szkoły podstawowej zgłosiłem się do konkursu na temat historii Kcyni. Przygotowywałem się z dostępnych publikacji, przede wszystkim z książki z przeszłości Kcyni Tadeusza Pietrykowskiego. Udało mi się szczęśliwie zdobyć pierwsze miejsce w konkursie ogłoszonym przez jedną z bydgoskich gazet. Pamiętam do dzisiaj, że nagrodą była aktówka w kolorze pomarańczowym z dermy, co było wtedy szczytem mody i wielką zdobyczą.